Cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Mato, to kolejny odcinek z LEGO Gwiezdnych Wojen. Dzisiaj, um, tak powiem szczerze, że zacząłem nagrywać ten odcinek i mi się komputer wyłączył, więc jesteśmy trochę w plecy, bo z, w pierwszej części jakby tego odcinka zrobiłem kilka rzeczy, żeby mieć kilka więcej złotych klocków, jak widzicie. Mm, nie za bardzo się to może w stu procentach udało, tak jak chciałem z tymi złotymi klockami, ale ważne, że cokolwiek jest, przynajmniej tak to wyglądało, że próbowałem jakby sprawdzić, gdzie można... Wow. Gdzie można uzyskać tutaj um, złote klocki, żeby mieć ich więcej, ale to już jest sprawa poboczna, którą będziemy się zajmować na pewno w którymś odcinku. Jak skończymy wszystkie D L C-ty, więc może zacznijmy od tego D L C-ta, którego jeszcze nie mamy. Mamy dwa D L C, których nie skończyliśmy. Znaczy, tak po części. Jest pakiet Oblężenie Takodany, który za, za chwilę rozpoczniemy, i jest e, Fantomowa Kończyna, który niby skończyłem, tak naprawdę, ale to był taki, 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 takie coś, że mm, nagrywałem, ale okazało się, że nie włączyłem nagrywania. Tak więc mam sam głos do tego odcinka, ale to już jest inna kwestia. A teraz skupmy się na tym pakiecie, który jest dzisiaj, czyli oblężenie Takodany. Najwyższy porządek nie cofnie się przed niczym, aby uniemożliwić ruchowi oporu odnalezienie Luke'a Skywalkera. Kiedy dowiadują się, że droid B B przechowuje informacje o miejscu jego pobytu, zaledwie o włos przegapiają okazję przechwycenia go na Jakku. Tak więc może tym razem będziemy mieć coś z perspektywy ruchu oporu. Bardzo by, Boże, tego, najwyższego porządku. Bardzo bym chciał w końcu z perspektywy złych. Szczęście im jednak sprzyja. Niedługo potem jedna ze szpiegów, Bazine Netal, zauważa B B osiem na Takodanie. Siły uderzeniowe dowodzone przez samego Kylo Rena udają się na planetę, by dokończyć misję. Wow, może będziemy grać nawet Kylo Renem. Chciałbym, bo to na pewno jakiś fajna odskocznia od tego bycia dobrym. W sumie co, co, co komu szkodzi bycia. Spróbować zrobić jedną, jedną misyjkę z perspektywy tych złych. Była już taka jedna? Chyba nie mieliśmy jeszcze żadnego D L C z perspektywy tych złych, nie? Nie, nie mieliśmy. Nie mieliśmy póki co. To może jednak coś nam się tutaj uda, prawda? Byłoby na pewno ciekawie. Zobaczymy już za chwilę, co tu się będzie działo. Jesteśmy w kosmosie. A to jest statek czyj? To jest statek. Nie wygląda jakoś tak, zakładam, że pewnie najwyższego porządku, który pewnie krąży nad Takodaną, ale to kto wie, co to będzie. Ale zbliżenie tutaj będzie.
Aha, dobra. Szturmowcy... A, jest brama. Szturmowcy tutaj się ładują.
Mapa tu jest. Wyczuwam to.
Poza tym dostaliśmy tę wiadomość od Bezin Netal. <clears throat> Już się zamykam, sir.
<laughs> No, jak widać.
Niech załogi wsiądą do myśliwców.
Kylo tutaj jest. Załogi do myśliwców. Ktoś się lodami bawi. Wow, trafiony, zatopiony tam wieża. Ten najwyższy porządek. Wieża szturmowca została zniszczona dzięki tam... O, ale fajne ujęcie, ja nie mogę. Ładne ujęcie. Aha, dobra, czyli jednak gramy...
Sześć zaczyna nalot.
Czyli jednak gramy jako ci teoretycznie źli.
Ciebie, Epsilon sześć.
Znaczy teoretycznie źli, no nie? Bo...
Zrozumiano.
No dobra, nieważne.
Żaden strzał, sir.
Nieważne. Strzelamy, rozwalamy. Będziemy tymi lepszymi. Tutaj, tutaj tych trzeba rozwalić. Ajej, ja nie zauważyłem tego. Mogę rozwalić te duże. Dobra, tu, tu są. Aj.
Dostrzeżono cele naziemne.
Mogę nawalać. O, pięknie. Jedną rakietą. Jest. dwa na trzy. trzy na trzy, proszę. Mini zestawy nam tu lecą. Aha, dobra. Jeszcze te dwa. Pięknie, nawet jedną chyba strzałem się udało je zdjąć. Co teraz?
Się do ich twierdzy.
Dobrze wiedzieć.
Ją z ziemią.
Ależ dykcja tego, tego, tego chyba dowódcy tam było, prawda? Zbliżasz się, zrównaj ją z ziemią. A propos jeszcze Gwiezdnych Wojen. Jak może niektórzy wiedzą, albo niektórzy nie wiedzą, zależy od tego, kto z was jak bardzo śledzi internet i inne gry, tak dalej. Mm, niedługo ma wyjść, tak mi się gdzieś obiło, że niedługo ma wyjść Lego Ninjago film, albo on już wyszedł, tego jeszcze pewien sto procent nie jestem, ale w każdym razie związane z tym jest to, że wychodzi także gra. Lego Ninjago The Movie Video Game, którą um, mam zamiar sobie ograć.
Widać znaczne zniszczenia struktury.
Znaczy to jeszcze tak niepotwierdzone, jakby co to nic nie wiecie. A zależy od tego, czy... Zależy od tego, czy, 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 czy mi się uda. Um, dobra, stop. sto procent już, o fajnie. Zależy wszystko od tego, czy, czy będzie mi się chciało, czy będę miał czas, to wszystko zależy. To chyba dwudziestego któregoś września wychodzi, więc... Więc to trochę później, jeszcze później w tym miesiącu. Dobra, lądujemy, widzę. W końcu lądujemy. Może będziemy Kylo Renem, kto wie. Albo kimś takim. Jest i Kylo Ren. W swoim fajnym kapturku.
Sir, Droid z dziewczyną!
O, droid zmierza na zachód.
Wyczuwam ją na zachodzie.
Ale to właśnie powiedział ten...
Aha, <laughs> dobra.
Musimy znaleźć droida.
A Kylo, widzę, polega na swoich zmysłach dostarczanych przez innych. Mamy tutaj ekran ładowania. Za chwilę dowiemy się, co, co przed nami. Aha, zaczyna się. Jesteśmy Kylo Renem, dobrze wiedzieć. A, fajna sprawa. Tu się przydał Chewbacca, który pewnie by otworzył to coś, prawda? A, tak to wygląda, dobra. Nic tu ciekawego dla nas. Porozwalamy sobie mieczykiem, to i owo. Wow, fajna sprawa. Mogę coś zbudować? <laughs> Mini zestaw, dobra. Co my tu mamy? Takie postacie mogą rozbijać zamknięte, boże, pęknięte pakiety Lego. Wow, jakie zwolnione tempo to było. Tutaj zakładam Kylo. Musi wysunąć schodki. Miałem rację, Kylo Ren, jak zwykle nam się tu...
Zdławić wszelki opór. Musimy pojmać dziewczynę i...
Wow, jacy dziwne piraci, <laughs> jacyś konkwistadorzy. Aha, muszę tak robić. Wow. To było niezłe. To było naprawdę niezłe. A tutaj coś mamy. A, dobra, muszę zrobić tu kółko. Rozumiem. A co mi to dało? Coś mogę zbudować. Kolejny mini zestaw. Dobra, to mi, to mi na pewno nie daje zbyt dużo rzeczy. Jeszcze sześciu wrogów musimy... A tutaj co? Tam coś u góry jest. Chyba mogę, będę mógł coś zrobić. Halo, no czemu to nie chce działać? Mogę rozwalać lampy, ależ mi to daje przyjemności. Sprawdzamy oczywiście po kolei wszystko, co my tu mamy. A, no tak, oczywiście. Nie spodziewałbym się tego. No wykończ go, Kylo.
Coś mogę zrobić? Teraz? Aha, dobra, czekaj, ma-, mam ich jakby pod kontrolą wtedy. Fajna sprawa w sumie. W sumie fajna sprawa, nie powiem. Dobra, to jest chyba ostatni, nie?
Czy mam je wyważyć, sir?
Nie trzeba.
Wow, nie trzeba było wyważyć drzwi. Kylo Ren zajął się wszystkim sam. I otworzy też drzwi chyba siłą. Aha, siłą, Boże, mocą. Tak to się nazywa.
Złaź ze mnie!
Fajna sprawa, że tak to...
Puszczaj!
Fajna sprawa, że tak to wygląda, że... O, biedni szturmowcy. Że możemy pograć jako Kylo. Fajnie. Tutaj potrzeba kilku szturmowców, ale pewnie musimy ich uwolnić. Jak zakładam.
Nie zbliżaj się! Sami tego nie ruszymy, sir. Potrzebujemy pomocy.
Potrzebujemy pomocy.
Ta ściana wygląda na osłabioną.
Zrozumiano, sir.
Okej, najpierw spróbujemy zrobić tutaj coś.
Moją koleżanką!
Na przykład to coś po lewo. Co nam to da? Nie mam żadnego pojęcia, co to jest nawet. Dobra, może jednak najpierw zbudujemy coś po prawo. O, na przykład to coś, cokolwiek to będzie. Aha, zobaczmy. A co za jakieś minionki były?
Twojego? Nie, to... O, o.
Chciałbym to teraz rozwalić, wiecie? Nie da się? Na przykład chciałbym innych szturmowców uwolnić, ale chyba się nie da, prawda? Niestety. Dobra, mamy już ekipę. Mamy jakąś tu ekipę, już zakładam. Halo, halo, koleżkowie. Trzeba jakoś ich zwołać, nie? Jakoś tu... Ten tutaj, no to dobra. No to jak ich zwołać, że tak powiem? Może nie. Może najpierw rozwalmy tą ścianę i zobaczymy, co się stanie, co? Bo tak się to nie da. Znowu zwolnione tempo. Dobra, mamy jakąś ekipę w końcu.
Dziękuję. Widzę, że zadziałał mój plan odwracania uwagi obcego od twojej roboty.
Plan?
Cicho bądź!
Okej, plan.
Usuńcie ten posąg. Szybko.
Tutaj potrzebne duże haki. Aha, no tak. Mogę? Chyba już mogę. Da się. Świetnie, że się da. A jest i po, to jest posąg tej. Jakiej było? Mogę tutaj coś rozwalić, żeby coś tutaj było fajnego? Tutaj by się przydał Chewbacca, którego nie mamy. Ale to nieważne. Dalej lecimy. Porozwalać niektóre tej części. A tutaj już nie mogę. Widzicie. Tutaj był lewy shift, widziałem. Dostępny. Mogę iść dalej? Mogę. To fajnie. Coś przepchać można, czy jak? Tak, można przepchać. Ekipa szturmowców. Chodźcie, Plox pomóc. Gdzie ta ekipa szturmowców nam zniknęła? Była tu jeszcze przed chwilą. Nie mogli nam tak zniknąć, tu są. Łączy się jeszcze to? Łączy się. Okej, i pomóżcie. Pomogą. Pomożecie? Pomożemy. Teraz musimy, panowie, strzelać. Dokładnie tam. No i się udało. O, ucieka nam Rey. Dogońmy ją. No dobra, nie tym razem widzę. Uda nam się tutaj coś otworzyć. Znaczy zrobić bardziej. To jakaś... Coś do skakania będzie. Trampolina chyba.
Zaczekaj tu.
Zaczekaj tu. Co niby mam zrobić? Aha, dobra, czaję. Nie ten szturmowiec, prawda? Oczywiście. Nie udało się, to jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujemy.
Dobrze, i teraz będę mógł rozwalić to. No halo, halo, już gdzie ten to Control. I bang.
Proszę bardzo, sir.
Jest jakaś droga, mogą wyjść teraz sobie. Tutaj te koleżki. Potrzebny Kylo. Znikaj mi stąd. Dobrze. Mogą tu już przyjść, my teraz będziemy musieli... Shift. Udało się przepołowić to drzewsko.
Sam się nią zajmę.
Uuu. Jeden na jeden z Rey. Aha. To może być ciekawe. Spacja. Okej. To pewnie będzie shift albo będzie U. Shift. Oj, dostała.
Dziewczyna, o której tyle słyszałem.
Oddziały od siedem do dziewięć meldujcie o położeniu.
Oho.
Mapa. Widział.
Ciekawe. Ciekawe.
Zapomnijcie o droidzie. Mamy co trzeba.
<laughs> Dostałem, dostała raz patelnią i możemy iść. Więc tak to wyglądało pojmanie Rey.
Wyczuwam, że bitwa jest przegrana.
Poznał pan to może po płonących wrakach naszych statków?
A, oficer jak zwykle.
Nie! Nie, nie! To... Nie!
Niestety. Tak to wyglądało wtedy mniej więcej, jeśli chodzi o Finna. I o Kylo Rena. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Będzie jeszcze jeden plus bawienie się w odblokowywanie złotych klocków, więc troszkę tego jednak będzie. Zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie. A z tej strony mojej w tym momencie tyle. Dziękuję wam i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.
Ciemna strona.